Cześć, cześć, cześć. Witajcie w kolejnym odcinku na kanale. Po nieco dłuższej przerwie spowodowanej kwarantanną. Musiałem odbyć kwarantannę razem z moją rodziną. Urbex dzisiejszy to taki nieplanowany wyjazd, ponieważ dopiero jutro odwiedzę zakłady chemiczne. Drugi raz, ale troszeczkę inny teren tych zakładów. Pokażę Wam inne rzeczy. Natomiast tutaj przyjechałem na drugą stronę Wisły. W ogóle ciekawostka, że most, którym tu dojechałem, w tym miesiącu zostanie wyłączony z użytku i będzie przeprawa promowa zorganizowana, w związku z tym, że most po prostu wymaga nagłego remontu. To tak przy okazji. A już teraz zapraszam Was na krótką eksplorację cmentarza ewangelickiego, który w sumie zachował się, można powiedzieć, nieźle w stosunku do tego, co widziałem już do tej pory. Na moim kanale możecie zobaczyć lapidarium cmentarza ewangelickiego, czyli takie miejsce pamięci um, utworzone z elementów wyłowionych nagrobków. Tutaj natomiast są groby. Są groby, jest krzyż, to jest jakiś złamany krzyż. Tutaj nawet jakieś fragmenty, nie wiem, może ogrodzenia. tysiąc osiemset siedemdziesiąty pierwszy. No gdzieś około chyba, gdzieś w połowie dziewiętnastego wieku ten cmentarz został założony. A pójdziemy sobie tutaj zobaczyć jeszcze, ponieważ tutaj jest lepiej zachowana tablica. dwudziestego siódmego marca czterdziestego drugiego roku ubiegłego wieku. Nawet ktoś tutaj znicze ostatnio postawił. Bardzo ładny gest. Ja nie mam ze sobą znicza. Natomiast miejsce jak najbardziej yy, uszanuję. Jest to cmentarz.
Wszystko się pozapadało, po prostu ziemia się osunęła i tyle. Nie wiem, czy też nie chodzę po, po nagrobkach, pewnie chodzę. No ale to nic na to nie poradzę, choć, choć, chociaż nie chcę, to się nie da, tak? Kawałeczek musiałem tutaj się przejechać, powiem szczerze, ale myślę, że było warto. No, nie ma tutaj chyba więcej co szukać, także będę się z wami żegnał i zaproszę was na następny odcinek na kanale. A to wszystko jest obrośnięte. No nic. Także no, a tutaj ktoś chyba tą płytę po prostu ściągnął. No nic, słuchajcie, zostawcie łapkę, jak się podoba, subskrybujcie kanał. Będę wdzięczny. I do zobaczenia na szlaku. Trzymajcie się, cześć.